W dzisiejszym odcinku będzie zupełnie inaczej niż zwykle, ponieważ w tym świecie nie ma smoka, a naszym zadaniem będzie pokonanie wielkiej dyni. I chyba coś jeszcze tutaj zostało dodane, bo non-stop coś za mną chodzi. Zostawcie łapkę proszę, bo ja dosłownie się boję, co tutaj będzie, a łapki mnie wzmacniają. Lecimy! Ej, a czy ty w ogóle subskrybujesz kanał? Sprawdź, ten dzwonek masz kliknięty, w sensie kliknij go dwa razy, żeby jeszcze raz się załączył, bo coś ostatnio nie działa. Zaczyna się na naprawdę świetnym biomie, ale widzę, że ja dodatkowo mam jakiś papier w ręku, notatka. Okej, i to jest... Czekaj, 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 bo to jest informacja z tym, że mogę stworzyć sobie miecz... Co to było? Ty bez... Co to było? Ja nie chcę więcej tej kartki patrzeć. Możemy zrobić sobie jakiś miecz światła, z czego widzę, z diamentu Blaze Roda. Dobra, to pewnie trochę zajmie nam czasu, żeby zrobić, więc najpierw pójdźmy się... <coughs> Ło, na zdrowie! <coughs> Prawda! Pójdźmy się przygotować na walkę z dynią, bo jakby to jest dzisiejsze nasze zadanie takie główne. Musimy przygotować na pewno dużo strzał, a ja widzę, że jest wioska, więc to już nam ułatwi na samym starcie. Tylko co to w ogóle było? Tam za mną mi krzyczało, bo to, to najbardziej w ogóle niszczy głowę. To nie o to w tym odcinku chodziło, żeby coś mi się z tyłu pojawiało. Okej, ok, o, co to jest? Ej, bo to nie, nie jest z wioski jakby. Ja mam wrażenie, że villagerzy czegoś takiego nie budują w swoich wioskach. W ogóle czapka ożyła, jakby... To jest fart, że ona w ogóle jest tutaj. Dla niej też łapkę w górę można zostawić. Ty. To jest jakiś ołtarz w ogóle. Co? Dlaczego to się świeci? Ja nie wiem, czy ja chcę wchodzić w takie miejsca, a potem mi coś krzyczy za plecami. Okej, ale widzę, że... Co to jest? To jest jakiś... Co to jest? Mogę to wziąć? Nie mogę. Ej, w ogóle ja nie mogę nic niszczyć, mam wyczerpanie w tym miejscu, pa! Dobra, grzyby niby mogę, ale jest jeszcze jakaś książka. Co to jest za książka? Okej, znalazłem jakiś altar, w sensie ołtarz. I mogę to zignorować albo żyć dalej swoim patetycznym życiem. <coughs> Wow! Jeżeli będę przynosił temu ołtarzowi jakieś dobra dla niego, to wtedy on będzie dawał mi różne rzeczy i będą nam się te świeczki tutaj zapalały i mam go nie wkurzać generalnie. Okej. Ale jakie dobra? E, jakby... Tam coś stało. I to coś mi się naprawdę bardzo nie podobało. Zbyszek! Dobra, zaraz coś pokombinujemy z tym, w sensie... Nie wiem, co ja bym tam przy... To coś tam stoi. Nie podoba mi się to bardzo! Dlaczego takie rzeczy? Jak ja bardzo nie lubię, jak takie coś mi się pojawia, no. Ja zapomniałem, że tutaj nie mogę znaleźć nawet patyków, żeby zrobić sobie narzędzia, ale ja muszę iść tam do tyłu. Ej, a spróbujmy coś przynieść od razu temu altarowi, w sensie, czekaj, czy jeżeli na przykład wyrzucę to, to dostanę coś dobrego za to, czy to tak nie działa za bardzo? Musimy rzucić to tu. Dobra, to raczej nie o to chodziło. Idę po drewno. Mam nadzieję, że nic mi się tu nie pojawi, jakby... W ogóle nie wiem, co to jest. Zbyszek też jakoś z tej wioski dziwnie na mnie patrzy, jakby nie powinienem Zbyszka widzieć z takiej odległości, nie? Bo to jest naprawdę daleko, jakby... Zaczynam się bać, serio, jakby... <laughs> Co tu się dzieje? Halloween trochę za wcześnie przyszło, mam wrażenie. Dobra, wezmę sobie kamień, lecimy do wioski i tak... Tak, żeby czuć się bezpieczniejszym, ja bym najchętniej zszedł do podziemi i tam się zabezpieczył. W sensie dużo żelaza, żeby zrobić zbroję, strzały, jakoś z netheru, łuk i idziemy walczyć z tym Wielkim pumpkinem, w sensie z dynią, ale jakby tutaj cały czas będzie się coś pojawiało za plecami, to to jeszcze jest bardziej przerażające. Ty, Zbyszek cały czas tu padł. Ja nie wiem, o co chodzi ze Zbyszkiem, no on się zepsuł. Okej. I wiecie co? Ja bym nabrał ziemi na przykład trochę. Nie wiem ile. Jakby, ja bym sobie nakopał trochę tej ziemi dużo i wrzucił w ten altar, jakby, bo tam trzeba coś rzucać i on będzie dawał mi rzeczy. Pytanie, czy to faktycznie tak będzie działało, zaraz zobaczymy. Wezmę sobie stak ziemi i stak chyba powinien wystarczyć takiemu altarowi, żeby dać mi coś dobrego. Znaczy, nie wiem, czy da mi coś dobrego, to się okaże. Chyba że ja mam nie przynosić rzeczy, tylko na przykład mam przynieść tam, e, co jest ze Zbyszkiem nie tak. Albo to w ogóle nie jest Zbyszek, nie? Też tak może być. Albo ja mam po prostu przynieść jakieś zwierzę, nie wiem, kurczaka, kro... To był Zbyszek? Tak, zobacz, Zbyszek jednak chodzi tam dalej teraz, nie? A nagle na... tutaj coś mi się pojawiło i... Okej, widzę, że tam jest chyba lawa. Czy, czy to nie jest lawa? Czekaj, co to jest? Tak, tam musi być lawa. Dobra, chodź do wioski, bo ja się boję tu łazić. Tam jest druga wioska, widzę. Genialnie, będzie więcej żelaza. A tam z tyłu widziałem chyba chatę kowala, więc powinniśmy coś dobrego znaleźć. Dobra, bierzmy się do roboty, bo nie wiem, ile czasu mam na to, żeby to coś za chwilę mnie tutaj nie zjadło. Okej. No i buty, super, ale, ale dostałem się, wow, uuu, uh, żeby nie odwaliło przypadkiem. Ty, ale żeby ja tam coś zaprowadził, to ja potrzebuję... A nie, nie potrzebuję smyczy, wystarczy, że wezmę sobie na przykład nasiona, nie? I przeprowadzę jakieś zwierzę. Dobra, wyrzuć tam ziemię. Ty, co jest? Pa. To mi niszczy wszystko. Daj mi te bloki, to tak nie działa, a wyrzuć całość. Panie altar, gdzie ja panu mam rzeczy dać? Jo. Postawiłem, teraz już tego nie zabiorę. Dobra, jednak nie chodzi chyba o to, chodzi o to, żebym przyprowadził takie zwierzę, jakby to, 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 to za chwilę, jakby, znowu to coś. Pokonajmy sobie Zbyszka, co? To jest, to jest tak w miarę bezpieczny pomysł. Okej. Trzy. Ale dużo. Dobra, jedę do drugiej wioski, jakby, tylko że ten... O Jezu, znowu tam coś się pojawiło, tylko ten altar będzie mi raczej potrzebny, tak myślę. Tam mamy jeszcze portal, więc może uda się przejść od razu do Netheru, żeby zdobyć te strzały i łuk, no bo jakby tutaj... <laughs> Tak jak mówię, no głównym zadaniem cały czas jest ten, ta dynia wielka. A co jeżeli to coś, co za mną łazi, to nie jest coś strasznego, tylko ja mam podejść do tego i to mi coś da, jakby może ja mam to znaleźć, może... Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest. Pa. Widzicie? Znowu tam stoi, jakby... E, nie wiem, jak wam przybliżyć tego, ale to tam stoi, ja nie widzę teraz, co to jest, bo nie jestem w stanie aż tak spojrzeć, wy widzieliście tylko teraz. Dobra, jest siedem, więc już trochę lepiej. Jezu, to już tutaj gdzieś było. Dobra, zrób to, co potrzeba, zrobimy zapalniczkę i zapalimy te świeczki na ołtarzu, bo może to o to chodzi jakby, może to jest to, co miałem cały czas zrobić, tylko cały czas nie przeczytałem. Chociaż tak się zastanawiam, czy odpalanie jakiegoś obcego ołtarza na środku pustyni to jest dobry pomysł. Okej. No niby mamy. Czy to coś mi wtedy da spokój? Proszę, żeby mi dało spokój. No jeszcze to muszę zrobić jakoś, ale to jest już drogie w zrobieniu w ogóle. Okej, coś odwracam, to cały czas to coś się pojawia, ale on faktycznie jakby prowadzi mnie do tego ołtarza, nie? Jakby to coś tutaj, jakby coś związanego z tym było. A jestem w stanie zniszczyć tą ziemię, bo żebym tutaj nasmarkał tą ziemią, a... Nie, nie zrobisz tego. O! Don't you know serve me? Co to oznacza? Oj. Nie wiem, czy to dobry pomysł, co właśnie robię, nie? Okej. Zapaliłem wszystkie. Ła! Nie tu! Tego nie rób, bo się wkurzy.
Więcej świeżek nie widzę, ale widzę, że to działa. Ej, czekaj! Mam jeden dzień na przeniesienie krowy, co? Jak? Jak mam ci kro... Okej, jeden dzień, bo mnie zabije. O co? <laughs> Ale to było głupie, po co ja to robiłem w ogóle? Tu jest krowa, czekaj, co się stanie, jak ją przyprowadzę? Ona chodzi za sianem, proszę, żeby chodziła, bo ja nie wiem, co mam zrobić teraz. Tu gdzieś mieli krowę, nie? Ech, to była owca, nie krowa, idioto! Dobra, idę ci załatwić krowę, ale nie krzycz, dobra? Jakby tak, i zabierz to coś chude ze mnie tam, żeby to ze mną nie łaziło już. Chodź, krówko, ja wiem, że to... Zwykle zabierałem cię w ten sposób do zagrody, ale dzisiaj będzie zupełnie inny dzień, powiem ci, jakby tutaj mogą stać się rzeczy, których nie do końca się spodziewasz, wiesz, jakby... Także pilnuj się, bo ja sam nie wiem, co się stanie. Ja nie wiem, czy w ogóle ta dynia nie zeszła delikatnie na boczny plan w tym momencie. Ale jestem fest ciekawy, co to mi da. Czy, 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 czy mi krzywdę zrobi, jakby, bo to może być ciut niebezpieczne. Tam znowu to coś stoi, no weźcie mi to, no. Ech. No chodź, chodź. Okej, i, i jak ona wejdzie, bo to w ogóle się pali, nie? Jakby nie bój się, krówko, będzie wszystko w porządku. Dobra. I chodź, krówko, musisz tu wejść. Co jest? Co jest? Wow! Ty, dostałem zbroję. <laughs> Ale śmiesznie. Co dostanę teraz? Jest jakieś kolejne zadanie? Ła! Dobra, to jednak było głupie. Okej, nie dostałem od tego ani jednego zadania. W sumie. Mogę to ugasić? Czy mnie zabije, jak ugaszę? Okej, ugasiłem, zapal jeszcze raz. Dobra, dzień się jeszcze nie skończył, więc chyba o to tutaj chodzi, ale powoli zachodzi. Więc ja teraz, żeby nie marnować czasu, najchętniej to bym się wybrał do Netheru, żeby załatwić te rzeczy, które potrzebuję. Czyli potrzebuję jednego Blaze Roda, żeby zrobić sobie ten miecz światła i tak dalej. Tylko czy jestem na wystarczająco bezpieczny w tym momencie, żeby to w ogóle robić? No nie. Słyszałem to coś. A to było jak blisko mnie teraz. Dobra, na szybkości do Netheru, nawet nie będę tego wam e, pokazywał chyba. Po prostu zróbmy to szybko, żeby przejść od razu do tego najważniejszego, bo nie o to tu chodzi, żebyśmy zajmowali się jakimś głupim Netherem. Dobra, portal mamy zrobiony, ale zanim tutaj wejdę, jeszcze chcę raz zobaczyć, czy jeżeli się prześpię i obudzę, to czy ten ołtarz znowu czegoś nie będzie przypadkiem ode mnie chciał. O, chlebek za darmo. To twój chleb był, nieważne. Okej. Wstaliśmy rano. Informacji żadnej nie dostałem od ołtarza, więc podejdźmy do niego, ale to jest... Dzień dobry, panie ołtarzu, to za miły dzień. Nie wiem, krowę dałem? Czy coś więcej mam zrobić? Nie mam pojęcia jakby. Pa, tam. Ej, mogę tak patrzeć na niego. Czekaj, czekaj, idziemy tyłem do tego czegoś, Jezu. To jest... Jeny! Dobra, jednak tak się nie da. Idźmy do Netheru. Portal, znaczy to przynajmniej niczego ode mnie nie chce w tym momencie. Dzień dobry w Netherze. O.
O! Minus cztery na siedemdziesiąt, dobra, ja lecę na poszukiwania i wynośmy się stąd jak najszybciej. To jak ładnie, dlaczego Nethery tak wygląda? W sensie nie ma mgły żadnej. Wow, ale dziwne. Dlaczego ja zawsze z mgłą grałem? O, znalazłem bastion. To jak, jak Boże, jak to ułatwia, ja zawsze grałem bez sensu. Zrobię sobie najlepiej jakieś buty ze złota czy coś takiego, żeby mnie nie atakowali, to będzie dobry plan. Dobra, mamy to, możemy wchodzić do tego bastionu. Ej, to chyba jest ten fajny bastion jeszcze, także dobrze się chyba składa. Okej. Gdzie wyjdziemy? O, dobra, czekaj. Dlaczego mnie atakuje? Ej, stary, a ja... A, nie założyłeś butów. Jest spoko? Już jesteśmy ziomeczkami? Kozacko. I tak trzymaj, nie zmieniaj się, stary. Ej, jaki luksus. Czekaj, czekaj, czekaj. Ha, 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 ha. Wow! Czekaj, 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 gdzie jest spawner, żeby mi się nie pojawiła zaraz te magmy? Poziom łatwy, jakby nie wiem dlaczego ich nie było. Jakby dziwna ta gra co się zrobiła. Okej, co jest... Wow! Ej, to się przyda. Ej, ja potrzebowałem tyle. Uuu, jeszcze lepiej. Ty no taką klatę to ja mogę nosić, nie? Dobra, z tego żelaza zróbmy sobie od razu narzędzia. Właśnie zrobiłem kraty zamiast spodni, jakby genialne. Dobra, zabieramy złoto, tylko nie będą do mnie strzelać chyba, nie? Czego oczy nie widzą, tego nie boli, proszę bardzo. Chyba ktoś zauważył właśnie. Ktoś coś zauważył, mam wrażenie. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ale nie spieszy im się, żeby mnie bić, więc jest git. To jest ta sama skrzynia? Tak. Tam jest jeszcze jedna skrzynia, ale nie wiem, czy tam chcę iść. Jeden blok złota to i zgubiłem. Dobra, ja chcę stąd po prostu spadać. Ja wszedłem tamtędy, nie? Za tą skrzynią. Ła! Dobra, jest git. <laughs> Elegancko tego, genialnie. I niestety, żeby zrobić jeszcze tamten miecz, potrzebuję jednego Blaze Roda, więc jakby nie możemy ominąć fortecy. Jest, mam jedną pałkę chyba. Dobra? Gdzie ona jest? Gdzieś była? Tam leży. Dobra, to zaraz sobie dwie. Spadamy stąd. Portal mam tutaj, teraz pora na szybki handel. Panowie, jakby można było strzały, ja stąd lecę. No i perły dał jak nie chce, nie? O, siedem strzał. O to chodzi, panowie, o to chodzi. O, nici, tego też potrzebowałem, dzięki. Dobra, ja stąd spadam, idę po glowstone i idziemy do normalnego świata. Ja no, nad lawą będę zbierał, na pewno. No i nie mam się czym po... O, nie, nie, nie będę się obsydianem podsadzał przecież. <laughs> Jest, starczy git. Trzeba jest cztery pyłki tylko. Ej, nie mam jak teraz bloku zniszczyć pod sobą. <laughs> Jeszcze crafting jest potrzebny. Dobra, starczy. Dobra, dawaj do domu. Zrobimy sobie ten miecz i zobaczymy, czego chce jeszcze ode mnie ołtarz. I robimy od razu sobie tą wielką dynię. Co to? Jezu. Dobra, ja zapomniałem, że ja potrzebuję jeszcze dwa diamenty, więc musimy zejść tak czy inaczej pod ziemię, super. Ale tutaj coś widziałem, więc może ten uda się. <coughs> Ej, jaki to jest dół wielki. No nie, no. O, dobra. Spadaj sobie do wulkanu. Okej. Znalazłem redstone, ale więcej niczego nie widzę. To jest ten już max, gdzie mogłem zejść? O! Co jest? Co to było? Ja pierdzielę, ale myślałem, że za zawału dostanę. Ale ta gra jest nienormalna, jak się przestraszyłem naprawdę. Ty, tutaj coś biega. Co tutaj biega? Proszę, nie, niech to idzie sobie stąd. To jestem oślepiony w ogóle. Dobra, weź spójrz na dół.
Ja pierdzielę, co to było tam u góry? Jaka ta gra jest chora! Ej, zrobię sobie miecz, co? Może tak? Bo kurde, nie czuję się zbyt bez... Nie zrobię miecza, bo nie mam drewna. I ja nie mogę! Tu można gdzieś zejść. Boże, jaka dziwna kopalnia. Bardzo otwarty teren, nie? Ła! O nie! O nie! No jeszcze lepiej. Co to? Co to? Co to? O! U! Co to jest? Co to jest? Co to idzie? Weź to ode mnie! Co to? Ja nie schodzę na dół, nie? Ja, ja mam wywalone całkowicie w to. Dobra, ja wracam. Gdzieś tutaj było koło tej lawy, jak pamiętam. No skądżeś się tu wziął? To jesteś normalny? To ja tam włażę, bo nie widziałem, że to są diamenty na dole? Minecraft, nienawidzę cię. Już nie jest pierwszy raz, jak takie coś mi robisz. Jeden, dwa... Już trochę więcej będzie. Dobra, ja muszę się jakoś wydostać stąd. Tylko woda mi pozostała. Co to za kolej, że cały czas tam stoi i na mnie patrzy, no? Dobra, czego my potrzebowaliśmy, żeby zrobić teraz ten miecz? Jeden glowstone, dwa diamenty, jeden blaze rod i blok żelaza. Mam to w craftingu połączyć? Okej, zobaczymy, czy coś z tego w ogóle wyjdzie. O wow, ale super. Uuu, jeszcze lepiej. Trzeba weź znać, jak to połączyć, nie? W ogóle to miało być? Okej. Mam jakiś miecz, który daje mi jakieś buffy, jeżeli jestem niedaleko tych mobów, które są straszne, czy jakoś tak. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobra. Yy, zróbmy sobie teraz łuk, bo wszystko mam. Zabierzmy rzeczy, żeby zrobić tego pumpkina i przejdźmy grę. Bo muszę znaleźć jeszcze dynię. Muszę zrobić sobie nożyczki, muszę ściąć trochę liści. Tam nie, może gdzieś tu. O, o, czekaj, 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 jest tu skrzynia. Okej. Mamy złote jabłko, to może się przydać. Dobra, ja tam chyba widzę dynię. Dobrze powiedziałem? Tak, okej, dobra, dawaj, dawaj, dawaj i możemy zacząć robić. To jest jeszcze, dobra, nieważne. <laughs> Jest dużo rzeczy w jednym miejscu. Jak się robi teraz? O dobra, nasiona są, to mamy. Mamy w zasadzie wszystko, tylko jeszcze węgiel potrzebuję. Ty! Widzicie to? Na drzewie stało. Oni nie będą mieli tam w środku węgla przypadkiem? No spoko. Ja bym chciał teraz do wioski jeszcze tam wrócić i stamtąd już stworzymy tego wielkiego pumpkina. Cały czas się zastanawiam, o co chodzi z tym portalem, dlaczego nie daje mi kolejnych rzeczy. No ale trudno, prześpijmy się i zróbmy sobie łuk plus tamto. Dobra, już tam nie drzyj ryja, już znamy się za długo. Dobra, teraz mogę zrobić chyba tak, tak i... I coś takiego. I mamy... Yy, mamy Cursed Seeds. Przeklęte nasiona. Tylko jeszcze łuk bym chciał, bo go nie mam. Kogo on bije? Co to było? Mam tutaj dużo zbyszków, ja myślę, że to może mi nawet pomóc w tej sytuacji. Weźmy sobie strzały, wszystko mamy. No dobra, więc zasadźmy sobie te seedy i zobaczmy, co z tego w ogóle... Okej, ten już tam stoi, czeka, dobra. Patrz teraz, co będzie się działo, chłopie, zobacz teraz. Mogę tu? Okej. Dlaczego noc się włączyła? Ty!
Co się dzieje? Co jest? Wielka dynia! Idź sobie! Dobra. Chyba mnie zobaczyła. Co ona robi? Liście dookoła zasadza. Ty, ona się od, odnawia dzięki temu. Oła! Ona mnie chciała wciągnąć! Ten tu teraz się pojawia cały czas? Ja chcę iść spać! Ty! Wow! Co ona robi? Zbyszki! Walczyć! To ona mnie goni! Ty, co ona taka szybka się zrobiła? Gdzie to wlazło? Wow! Jeny! Okej, to może być trudniejsze niż się spodziewałem i nie mogę nawet włączyć dnia. Okej, to do mnie strzela. Zapalniczkę tu weź do ręki! Okej. Coś jej tam robię. Ale boję się, że ona jest za silna. Oj, znowu zaczyna to robić. Pal się! Ogień! Tyle ona się odnowiła cała. No nie, no tak to ja nie pokonam. Zbyszek sam się zaraz utłucze, z czego widzę. Wow! Jest nienormalna! Co to wyszło? Ej, bo coś mi się pojawiło. Okej, ja nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, żeby ją pokonać. To jest strasznie potężna ta... Ej, ty, ona się pali. Co jest? Ej, normalnie. Czaisz? Może lawą ją zalać trzeba. Ty, no pół życia ma. Dobrze idzie. No nie, znowu się odnawia teraz. Dobra, idę po lawę, bo to było chyba najmocniejsze z tego wszystkiego. Ten tu stoi w ogóle, ja nie wiem. Ubierz się! Paznokcie obetnij, masz strasznie długie. O nie, znowu będzie strzelać. Co jest? Na tą lawę spadnij. O dobra, dostała. Jest dobrze. I teraz z łuku mogę ją walić. Normalnie na łeb. Dobra, dawaj tą lawę jeszcze raz. No nie, dlaczego ona się regeneruje cały czas? Dobra, podpaliłem chyba. Nie wiem, czy to coś dało. Tak, niby się pali. O, jakich dużo! Skąd to się wzięło tutaj, no? Okej. Ona się pali, więc nie jest źle. Jak Zbyszek przyszedł. Pomóc! A! No nie! Dawaj ją! A, dawaj! Jest! Pokonałem dynię! Co ty gadasz? Wow, co to dało? Ty, patera! Placek dyniowy? Pumpkin Launcher! Ale nie mam z czego... A tu są dynie, czekaj. Jak tym się strzela? A, to weź do drugiej. <laughs> Dobra. Ogarniam, czyli mogę strzelać dyniami, super. Ale przynajmniej fajnie, że pokonałem dynię, także... To był bardzo dziwny odcinek.